Apokalipsy czas się ziścił. Kto nami rządzi? Gdzie ma tron? Szaleniec chory z nienawiści i jego giermek oraz koń. Totalna szuria, brzęczy zbroja, w obłędzie się pogrąża kraj. Galopem pędzi paranoja, wciąż patataj i patataj. Tęczowy neon na wychodku. Świat nam zazdrości tego szyldu. Bez klamek domek, donek w środku. Fiu, bździu i kuku, fiksum, dyrdum. Tak ma wyglądać nasze lepiej? Rozsądek wśród absurdów kona. Cep cepa wciąż pogania cepem. Barany beczą na salonach.